Oszacowaliśmy popyt na rynek wodoru i ten w takim realnym wariancie to jest trzy tysiące ton wodoru w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, a w takim bardziej rozbudowanym wariancie to jest aż sześć tysięcy ton wodoru. I widzimy tutaj duże możliwości, żeby zbudować duży projekt, który mógłby powalczyć o unijne środki. Dzisiaj mieliśmy gości z Unii Europejskiej, którzy, krótko mówiąc, potwierdzają, że to jest możliwe. Teraz jest tylko pytanie, czy uda nam się zintegrować, uwspólnić nasze działania po to, żeby taki projekt spróbować zrealizować w porcie Gdynia.
To jest dzisiaj konieczność, zwłaszcza ci wszyscy sceptycy, którzy mieli wątpliwości wcześniej, to wydaje się, że po, po agresji Rosji na, na, na Ukrainę nie powinni mieć żadnych, żadnych wątpliwości. Skoro paliwa stają się w istocie orężem militarnym zmuszającym do pewnych działań różne państwa, to trzeba po prostu pójść w kierunku alternatywnych źródeł, źródeł energii.
PESA jako producent taboru z dużym szacunkiem i nadzieją patrzy na to, co robi Pomorskie w ogóle w obszarze technologii wodorowych, bo dla nas to jest przykład takiego regionu, który jest najdalej, który chce, który ma pełne przekonanie, że te technologie są nieuchronne i że warto. Port Gdynia i cały ten koncept hubu wodorowego w porcie to dla nas ogromna nadzieja. Jestem przekonany, że to może być pierwszy polski projekt, który naprawdę realnie zostanie zrealizowany, a my jako producent pierwszych polskich lokomotyw wodorowych, manewrowych się idealnie w ten projekt wpisujemy, dlatego tu jesteśmy, dlatego chcemy tutaj być i wspólnie z województwem pomorskim i z Portem Gdynia działać.
Jakby dołączamy się do tego chóru głosów, który, który widzi ten proces nieuchronny szukania rozwiązań, które będą dążyły do zeroemisyjności. I no, mój terminal, Bałtycki Terminal Kontenerowy jest, chce być oczywiście nie tylko częścią tego procesu, ale też jakby forpocztą. Jak tylko uda się zapewnić obecność nas jako operatorów w porcie w Gdyni, no to uruchamia proces inwestycyjny idący w dekady. Dlatego też warto, żeby te procesy, które trwają długo, też przy-, przygotowywać odpowiednio wcześnie.